No hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej aktualizacji. Jak możecie zobaczyć, dopłaciłem kolejne 200 zł, czyli w maju mamy już 800 zł w sumie wpłacone. Stosunek wartości portfela do sumy wpłat troszkę nam się wyrównał. No i cóż, czekam, dokupuję, czekam, realizuję to, co przynosi zyski. Przechodzimy dalej. Pokażę Wam, jak wygląda aktualnie mój portfel. Pamiętajcie tylko, że wszystko, co zobaczycie i co usłyszycie w tym filmie, to nie porada inwestycyjna. Cummins 5% zysku, Toyota 2,5% zysku, Wittchen 3,5% zysku, Neuca 1% zysku, Mobruk 1% straty, Pepsi 2% straty, Energy Fuels 1,5% straty, Hemp and Health 8% straty, Formas 23% straty, ETN na Ethereum 10% straty. I tak jeszcze wspomnę, że jeśli akcje Formas spadną do 4 zł lub poniżej, to znowu będę uśredniał. Także od razu przejdźmy sobie do ruchów, które zadziały się na portfelu, bo jak stali bywalcy widzą, pojawiła się nowa spółka oraz coś tutaj nam brakuje. Sprzedałem z zyskiem akcje Tesli oraz akcje Trade Desk, ale o tym za chwilę, bo jeszcze chciałbym powiedzieć, że partnerem dzisiejszego odcinka jest XTB, broker, dzięki któremu można inwestować w akcje oraz ETF-y. Ok, po kolei. Sprzedałem akcje Tesli z około 40% zyskiem oraz akcje Trade Desk z niewielkim procentowo zyskiem, ale jednak zyskiem. W sumie na sprzedaży obu tych spółek udało się zarobić 93 zł i 97 groszy. Bardzo fajny wynik, jestem zadowolony, no i czekam na kolejne zwroty z inwestycji. Zysk zyskiem, natomiast decyzja o sprzedaży nie była poparta tylko i wyłącznie 40% zyskiem z akcji Tesli. Zdecydowałem się zainwestować co nieco w sektor energetyczny, a konkretnie w spółkę, która zajmuje się wydobywaniem uranu, no tak w wielkim skrócie. Akcje aktualnie znajdują się gdzieś na dnie od jakichś 13 lat, no i ten zakup traktuję jako takie kup i zapomnij. Zainwestowałem w tę spółkę około 900 zł, no i raczej to nie jest koniec. Ku mojemu zdziwieniu dostałem zwrot podatku z dywidendy, ponieważ coś tam się zmieniło, ale no jeszcze nie miałem za bardzo czasu, żeby się bliżej temu przyjrzeć, o co tam chodzi. No wiem tyle, że dostałem na maila listę spółek, z których taki zwrot się otrzyma. Ja miałem w posiadaniu tylko Armor Rate, no i co? 91 groszy wróciło do mnie. Fajny, miły akcent, dziękuję. A dzisiaj z kolei wpłaciłem 200 zł i kupiłem akcję spółki Mobruk, ponieważ odpalił mi się alert cenowy, który gdzieś kiedyś dawno temu sobie ustawiłem, także no kupiłem, czekam, czekam, <laughs> czekam na jakieś zwroty z inwestycji. No i co? No i tyle, no. Zostaw suba, aby być na bieżąco i podsyłaj w komentarzu jakieś fajne spółki. Do następnego. Cześć!